Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale w odcinku, który sami wybraliście w ankiecie na mojej karcie społeczność. Mam więc nadzieję, że będzie Wam się bardzo podobał. Bo dzisiaj tym, którzy są fanami miłości Bennifer, czyli Jennifer Lopez i Bena Afflecka, opowiem o tym, jak to się stało, że zostali parą, czemu się rozstali, choć przecież stali już prawie na ślubnym kobiercu, a także co się stało, że po ponad 20 latach postanowili wrócić do siebie, sfinalizować to, co im się wcześniej nie udało, ku uciesze fanów. Ale zdradzę Wam, że kilka trupów też po tej relacji po drodze zostało najprawdopodobniej, więc o co chodzi, dlaczego, jak i co generalnie będzie dalej, postaram się Wam dzisiaj opowiedzieć, więc zapraszam gorąco. Mówi się, że dwa razy nie powinno się wchodzić do tej samej rzeki, a ta historia temu przeczy. Ben Affleck i Jennifer Lopez spotkali się po raz pierwszy w 2001 roku na planie filmu Gigli. I kiedy się poznali, obydwoje cieszyli się już statusem mega gwiazd. Bo Jennifer Lopez oprócz tego, że oczywiście robiła karierę muzyczną, to także miała na swoim koncie kilka ról w naprawdę hitowych pozycjach, takich jak Selena, Powiedz tak. A pozycja Bena Afflecka, jeśli chodzi o aktorstwo, była chyba jeszcze nawet bardziej ugruntowana, bo grał w Pearl Harbor, Armagedonie, a współautorstwo scenariusza Buntownika z wyboru przyniosło mu Oscara. Ale film, w którym się spotkali, był totalną klapą. Nie dość, że dostał Złotą Malinę, to również widzowie wcześniej nie bardzo wybrali się na niego do kin. Finansowo też poległ. Ale przyniósł tej parze coś innego. Mówi się bowiem, że był katalizatorem ich uczucia, chociaż oni się do tego do końca pewnie nie będą przyznawać. Dlatego, że mieli już wtedy swoje zobowiązania, ale o tym za chwilę. Jennifer Lopez, kiedy zobaczyła pierwszy raz Bena na planie, wcale nie była taka zachwycona. Uznała, że nie wie właściwie, czym te wszystkie dziewczyny, które utrzymują, że są w nim zakochane, tak się zachwycają. I nie wiedziała właściwie, dlaczego uznawany jest za najprzystojniejszego aktora. Sama była już wtedy w związku małżeńskim z Chrisem Juddem. Ba, właściwie byli, można powiedzieć, że świeżo po ślubie, ale ten związek niebawem się rozpadł. Może przez Bena? Nie wiem, ale faktycznie kilka miesięcy po poznaniu się z Benem zostali sfotografowani przez paparazzi w jednym z klubów, jak bardzo dobrze się razem bawią. Ale komentowali, że ich wzajemne spotkanie to przypadek, a ponieważ się znali, no to się po prostu dobrze bawili. Ale w kwietniu 2002 roku już nikt nie miał wątpliwości, że nie łączy ich tylko przyjaźń. Ben udzielił wywiadu, w którym powiedział: Jennifer jest jedną z najsłodszych kobiet, z jakimi pracowałem. Ona ogłosiła swój rozwód, a rok później znowu razem znaleźli się na planie zdjęciowym.
Tym razem do filmu Jersey Girl. I ten film też nie był jakąś bardzo ważną pozycją na ich mapie filmograficznej, ale jednak jeśli chodzi o uczucie, no to już wszystko tutaj promocyjnie bardzo działało, ponieważ prasa wiedziała o tym, że są razem, więc śledzono to, co dzieje się na planie, śledzono to, co dzieje się z filmem, właśnie z tego powodu, że wszyscy chcieli wiedzieć, czy Ben i Jennifer faktycznie będą parą. A Jennifer po latach przyznała, że faktycznie wtedy bardzo szybko poczuła, że Ben to ten jedyny. Ale w prasie pojawiają się plotki. Dlaczego, skoro są razem, ukrywają to? Podejrzewano ich nawet o to, że to zabieg, który miał służyć promocji filmu. Ale kiedy on kupił jej bransoletkę wysadzaną diamentami i zaczął otwarcie mówić o tym, co ich łączy, wszelkie domysły poszły w kąt. Ustąpiły miejsca zachwytom nad tym, jak bardzo Jennifer pasuje do Bena i odwrotnie. No i oczywiście tutaj była też druga strona tego medalu, czyli komentarze pojawiały się takie, że nie pasują do siebie totalnie. Przestali się jednak ze sobą kryć, w obecności paparazzi pokazywali sobie czułość, a Jennifer odwdzięczyła się za te piękne prezenty Astonem Martinem. A już w listopadzie 2002 roku Ben postanowił pokazać całemu światu, że on też uważa, że Jennifer to ta jedyna, wręczając jej robiący wielkie wrażenie pierścionek zaręczynowy. Wokalistka później mówiła, że oświadczyny aktora były tradycyjne, ale jednocześnie bardzo spektakularne. A pierścionek, który otrzymała, to sześciokaratowy różowy diament. Ben nie chciał mi kupić zwyczajnego pierścionka z brylantem. Poszukiwania zaczął od spotkania ze znawcami, którzy powiedzieli mu, co powinien wiedzieć o brylantach. Są białe, żółte i różowe. Kupił mi pierścionek z różowymi brylantami, bo są najrzadsze, mówiła w jednym z wywiadów. I nie szczędziła miłych słów w stosunku do swojego narzeczonego, mówiąc, że jest spełnieniem jej marzeń. Uwielbia go w każdym aspekcie i nawet jej mama go zaakceptowała. I faktycznie, ponieważ zaczęli się zwierzać, nie ukrywali się już, to ich związek stał się bardzo medialny. Na tyle medialny, że właściwie śledzono każdy ich krok. Pojawiali się wspólnie na czerwonym dywanie, a nawet wystąpili razem w teledysku Jennifer Lopez, dla mnie kultowym. Ja wtedy jako taka nastolatka, wiecie, śpiewała, że I'm still, I'm still Jenny from the block. I jarałam się strasznie tym, że właśnie uchyliła rąbka tajemnicy i na tym jachcie ten Ben ją tam klepał po tej pupie czy coś. Ale kiedy zaczęło to przybierać taki już właśnie wymiar prześladowania, kiedy przestało im się to podobać, nagle okazało się, że ten medialny związek nie do końca im odpowiada. Nie chcieliśmy mieć publicznej relacji, mówiła J-Lo magazynowi People w 2016 roku. Po prostu byliśmy razem, gdy zaczynały się rodzić tabloidy.
Ale wszystko szło jak w pięknym filmie, po kolei. Najpierw miłość, bez patrzenia na wszystko, w delikatnej tajemnicy, później ujawnienie tej relacji, zaręczyny, no i oczywiście naturalną koleją rzeczy ślub. Ten miał się odbyć w walentynki, bo jakże inaczej. I wszystko miało być idealnie. Ślub miał być mega wystawny, wielkie przyjęcie, suknia od Very Wang, o której marzą wszystkie celebrytki w Stanach. No i oczywiście miłość aż po grób. Ale było coraz gorzej, bo co innego mówić o pierścionku i wielkiej miłości w wywiadzie, którego się udziela, a co innego przez paparazzi nie móc wyjść z domu. Dlatego też między parą zaczęło się psuć. Kilka dni przed walentynkami okazało się, że z powodu tego wielkiego zainteresowania postanowili oni przenieść swój ślub na wrzesień, by paparazzi nie zepsuli im tego dnia. Ze względu na nadmierne zainteresowanie mediów naszym ślubem zdecydowaliśmy się przełożyć jego datę. Poczuliśmy, że atmosfera wokół wydarzenia, które powinno być najszczęśliwszym dniem naszego życia, została mocno naruszona. Nie chcieliśmy, aby ten radosny i święty dzień został zepsuty, napisali. Ale ostatecznie wrześniowy ślub również nie doszedł do skutku. A już w styczniu 2004 roku para zerwała zaręczyny, powstrzymując się również od komentarza. W mediach można było przeczytać oficjalne oświadczenia menadżerów gwiazd. Jennifer Lopez zerwała zaręczyny z Benem Affleckiem. W tym trudnym czasie prosimy o uszanowanie jej prywatności, powiedział wtedy przedstawiciel piosenkarki. Ale wypowiedział się także przedstawiciel Bena. Niczego o jego życiu prywatnym nie zamierzam potwierdzać. Każdy chce wojny, z naszej strony jej nie dostanie, powiedział jego przedstawiciel, sugerując, że chyba krok Jennifer nie do końca podobał się Benowi. I oczywiście wybuchła afera medialna po raz kolejny. Jak to? Koniec tej wspaniałej miłości. Niemożliwe. Zaczęto spekulować, co było powodem rozstania tej pary. Jedna z popularnych teorii mówiła, że Ben stracił zapał do ożenku, kiedy okazało się, że Jennifer bez intercyzy się nie hajtnie. Inna mówiła z kolei o tym, że Ben jednak miał rozglądać się za innymi kobietami i nawet dopuścić się zdrady. Bo w 2003 roku paparazzi przyłapali go w klubie ze striptizem, a media plotkowały, że zdradził narzeczoną przynajmniej z jedną kobietą. Ben zapowiadał wówczas, że pozwie tabloid o głoszenie nieprawdy. Ale 14 lat później Jennifer Lopez w jednym z wywiadów postanowiła uchylić rąbka tajemnicy, skąd taka decyzja. Zostałam wypatroszona, straciłam poczucie własnej wartości i zastanawiałam się, czy należę jeszcze do tego biznesu, czy może pozbawił mnie wszystkiego. Mój związek zniszczył się na oczach całego świata. Potrzebowałam 2 lat, żeby się podnieść, mówiła w rozmowie z Vanity Fair. To ciekawe, że potrzebowała 2 lat, żeby się podnieść, ale jeszcze w tym samym roku poślubiła Marca Anthony'ego. Miała więc zaledwie kilka miesięcy Od rozstania do ślubu. Więc albo była to wielka, wielka miłość, albo jednak plasterek na złamane serce. Marc Anthony faktycznie pojawił się w jej życiu 3 dni po tym, jak rozstała się z Benem. Razem doczekali się dwójki dzieci, bliźniąt, Maxa i Emmy. Ben Affleck też zaczął układać sobie życie i na jednym z planów filmowych poznał swoją przyszłą żonę, Jennifer Garner. W 2005 roku para decyduje się na ślub i również zostają rodzicami. Wspólnie doczekali się trójki dzieci, ale jednak żadna z tych relacji nie przetrwała próby czasu. Jennifer i Mark rozwiedli się po 7 latach, a Ben i Jennifer po 13. A już w 2005 roku, zaledwie rok po rozstaniu z Markiem, a właściwie po finalizacji rozwodu, Jennifer w wywiadzie znów wraca do związku z Benem, mówiąc, że nie żałuje tej relacji. Myślę, że przeszłabym przez to wszystko jeszcze raz. Naprawdę, nawet jeśli chodzi o związek. Czuję, że wszystko jest częścią twojej historii, twojej podróży, jest ci pisane i pomaga ci się rozwijać, jeśli tylko chcesz spojrzeć temu w oczy, mówiła. A Ben również w wywiadach wracał myślami do swojej byłej narzeczonej. Utrzymuję z nią stały kontakt i mam do niej wiele szacunku. Nie uważacie, że to niesamowite, że w wieku 50 lat zrobiła swój największy filmowy hit? To jest naprawdę niezwykłe, mówił aktor. Jednak do historii swojego powrotu w mediach dzisiaj zbyt chętnie nie chcą wracać. Niektóre źródła podają, że aktor podjął próbę kontaktu z Jennifer Lopez jeszcze na początku 2021 roku. Znamienne miało być także to, że zaczął nosić zegarek, który kiedyś, 20 lat wcześniej, otrzymał od ukochanej. Jennifer Lopez, jak zapewne pamiętacie, była natomiast zaręczona Aleksandrem Rodriguezem. Ale nagle, mimo planowanego ślubu i tak dalej, rozstała się z nim. Również Ben rozstał się z aktorką, z którą się spotykał. Plotkowano znowu, bo jak żeby inaczej, że to wszystko dość chyba nieprzypadkowo wydarzyło się w jednym momencie. Bo faktycznie pierwsze ich wspólne zdjęcia ujrzały światło dzienne w 2021 roku. I jak się domyślacie, wywołały burzę. I choć początkowo nie komentowali, sprawa się zagęszczała. I tak w lipcu z okazji swoich 52. urodzin Jennifer opublikowała zdjęcie na swoim Instagramie, na którym całuje Bena Afflecka. Wszyscy, którzy wierzą w takie rzeczy, chyba oszaleli z zachwytu. Myślę, że ludzie, po prostu niektórzy fani tej pary mogli postradać zmysły, bo oczywiście gwiazdy światowego formatu mają tego rodzaju fanów, fankluby, które wręcz żyją ich życiem. No nie wiem, co by się w Polsce musiało zdarzyć. Chyba Michał Wiśniewski musiałby wrócić do Mandaryny, żeby była choć w 10% taka afera. I choć ludzie spekulowali, to myśleli, że może będzie tak jak, wiecie, z Jennifer Aniston i Bradem Pittem. Też ich tam gdzieś sfotografowano, też zaczęli o sobie mówić miło, ale nic z tego nie wyszło. A tutaj nagle powrót pary, która była jednak symbolem lat 2000.
Pojawili się razem na czerwonym dywanie podczas Międzynarodowego Festiwalu Filmowego w Wenecji, a kilka dni później na Met Gali. Ale czemu postanowili wejść do tej samej rzeki po raz kolejny? Stwierdzili, że dużo przeszli w życiu, są dojrzali, no już nie oczekują od życia tego, co wtedy, bo wtedy faktycznie ich związek miał być niedojrzały, a dzisiaj zainteresowanie mediów ma im już nie przeszkadzać w rozwijaniu relacji. I być może jest coś takiego jak prawdziwa miłość, która jest nam pisana i mimo, że czasem podejmujemy złe decyzje, to ona jednak, jeżeli tylko los się do nas uśmiechnie, do nas wróci, bo faktycznie Jennifer Lopez w jednym z wywiadów powiedziała, że czuje się najszczęśliwsza na świecie i przeżywa także najlepsze chwile swojego życia. Jestem taka szczęśliwa i dumna, że z nim jestem, powiedziała dla People. To piękna historia miłosna, która dostała drugą szansę. No ale wiecie, rozwijać relację to jedno, ale podtrzymać ją to drugie. Jesteśmy teraz starsi, mądrzejsi, bogatsi o nowe doświadczenia. Jesteśmy w różnych miejscach naszego życia, mamy dzieci i musimy być bardzo świadomi tych rzeczy. Jesteśmy tak opiekuńczy, ponieważ to jest tak piękny czas dla nas wszystkich. Po prostu czuję się taka szczęśliwa, że jestem w związku, który jest szczęśliwy i kochający i chcę zrobić wszystko, co w mojej mocy, aby to chronić i zapewnić bezpieczeństwo. Zasługuję na to naprawdę. Uważamy to za święte, mówiła na łamach People o swoim związku. Jest to na przykład takiego typowego amerykańskiego gadania dla nas Polaków, którzy lubimy czasem nos na kwintę zawiesić, trochę przesłodzonego, ale jednak, no wiecie, Amerykanie są wychowani w takim kulcie wszystkiego właściwie. Każde święto to jest wielka feta, więc i taka relacja oczywiście zasługuje na gigantyczne słowa wręcz. Ale za słowami wielkie czyny poszły tak szybko jak za pierwszym razem, bo już w 2022 roku dowiedzieliśmy się o zaręczynach. Jennifer opublikowała post na Twitterze, gdzie napisała: mam naprawdę ekscytującą historię, którą chcę się z wami podzielić, i dodała emotkę pierścionka z diamentem. A ich nazwa ewoluowała i teraz są ponoć Bennifer 2.0. Pobrali się 17 lipca w Las Vegas. Zrobiliśmy to. Miłość jest piękna, miłość jest łaskawa i wychodzi na to, że miłość jest cierpliwa. Cierpliwa przez 20 lat, napisała. A jak wyglądała ta ceremonia? Z najbliższymi świadkami, jakich mogliśmy sobie wymarzyć, w sukni jak ze starego filmu i w marynarce z szafy Bena. Odczytaliśmy swoje przysięgi w małej kaplicy i wręczyliśmy sobie obrączki, które będziemy nosić do końca życia. To był najlepszy ślub, jaki mogliśmy sobie wymarzyć, ślub, o którym marzyliśmy od dawna, a który teraz stał się rzeczywistością. Kiedy miłość jest prawdziwa, jedyną rzeczą, która tak naprawdę liczy się w małżeństwie, to ludzie i obietnica miłości, opieki, zrozumienia, cierpliwości i dobroci dla siebie nawzajem. Czytamy we wzruszającym wpisie.
Ale na pewno taka intymna ceremonia ma w sobie to coś. Wspólnie przyznali bez wątpienia, że była to najlepsza noc ich życia. Zawsze się docenialiśmy, ale teraz nawet bardziej, ponieważ wiemy, że życie może prowadzić nas w różnych kierunkach, napisała Jennifer. A po ślubie spędzili wakacje w Paryżu, jednak nie odpuszczając sobie tego wielkiego, hucznego przyjęcia z całą chmarą gości. To miało miejsce w posiadłości Afflecka. Wśród zaproszonych gości byli chociażby Matt Damon czy Kevin Smith. A w podróż poślubną para wybrała się do Włoch. Też bym się hajtała non-stop, gdybym ciągle mogła jeździć w podróże poślubne. Ma to sens. Co jeszcze bardziej zaskakujące, Jennifer Lopez tak w zasadzie już nie jest Jennifer Lopez. Zdecydowała się bowiem przyjąć nazwisko męża i nawet zrobili sobie taki let, że państwo Affleckowie. Nie wiem, czy Jennifer jest Jennifer Lopez Affleck, czy Jennifer Affleck, ale chyba oficjalnie nadal występuje tym razem pod pseudonimem. Jennifer, byłam pierwsza. Też tak mam. Jeśli ktoś wie, napiszcie mi w komentarzu, zachęcam do tego. Piszcie, czy wróżycie tej parze sukces? Ja oczywiście tak, bo w sumie czemu nie? Tyle do siebie szli. Jennifer Lopez myślę, że też sporo zaryzykowała, biorąc pod uwagę problemy z nałogami Bena, który niejednokrotnie przecież lądował na różnych odwykach. Była żona bardzo go wspierała, odwoziła, odbierała. Myślę, że też z szacunku dla wspólnych dzieci. Natomiast wiadomo, że wejście w związek małżeński z kimś, kto kiedy byliśmy z nim wcześniej tych nałogów aż tak zaawansowanych nie miał, a teraz być może sobie z nimi radzi, no jest to jednak zawsze jakieś ryzyko, nie ma co kryć. Więc miłość faktycznie musi być ogromna i ja uwielbiam takie historie, takie bajki jak o Kopciuszku, prawda? Więc niech im się szczęści, niech mają, bo przecież chyba oprócz tej miłości to mają już wszystko. Więc moi drodzy, Wam też życzę spełnienia marzeń, a jeżeli jednym z nich jest na przykład odcinek o kimś, to pamiętajcie, że możecie mi napisać w komentarzach, ale także śledźcie moją kartę społeczność, bo raz na czas, jak widzicie, możecie wybrać Wy, co dla Was przygotuję. Dzięki, że byliście ze mną i do zobaczenia. Pa, pa!